Konop jakby musi iść w zaparte, jeżeli ma nad sobą widmo sprawy, to w momencie, w którym teraz by się przyznał do tego, jakby złamał tą całą swoją narrację, to wiesz, jakby chujowo by to wyglądało, więc on musi iść w zaparte. E, musi po prostu iść w zaparte i, i mówić, że jego zdaniem jakby nadal... Znaczy inaczej, no Konop przeprasza ludzi dookoła, żeby P R-owo to jakoś podnieść, ale nie chce przeprosić Leksia, żeby nie wyszło, że się mylił co do, je, co do jego osoby, więc ciągle podkreśla, że dla niego to, co robił Leksiu, jest strasznie chujowe, ale go nie przeprosi.
No, z perspektywy czasu powinno zostać wrzucone, więc e, za to też przepraszam.
No to wiecie, na początku tych przeprosin jest bardzo dużo i też takie po cichu usuwanie filmu, no szczególnie w tak kontrowersyjnej sprawie, no to dla mnie to był sygnał, że Konop wie, że strasznie mu się dupa pali. I po prostu działał pod wpływem emocji po raz kolejny tak naprawdę. Więc nie wiem, no to jest okej, no on teraz przeprasza, no ale też nazwijmy rzeczy, rzeczy po imieniu, no. Bo on tutaj w sumie tego nie tłumaczy, znaczy powiedział, że to zrobił, no bo tam były nieprawdziwe informacje, ponieważ pomylił ten wiek dziewczyny, no ale to jakby to oznacza aż usuwanie filmu tak po cichaczu, bez wcześniejszej zapowiedzi.
Chciałem
I jest to ale i tak jakby ta cała wcześniejsza część jest takie, wiecie, możecie, <laughs> no nie, że aż mazakiem wykreślić, no bez przesady, okej, przepraszał i, i tutaj wymienił te rzeczy, co spierdolił, ale jednak macie takie ale... No i się zaczyna prawdziwa część, yy... i teraz zaczyna się prawdziwa część tego filmu, nie?
w filmach Wardęgi, bo tak jak sam fakt ściągnięcia tej łatki pedofila z Leksia jest spoko, to w niektórych momentach
Jak jest kurwa spoko? No przecież to jest kluczowa informacja. Jak to można, jak on mógł przepraszać za tyle rzeczy, a powiedzieć, że ściągnięcie łatki pedofila z kogoś jest spoko? Kurwa, no co to za określenie? Spoko. No <laughs> aha, spoko. Takie tam. Ajajaj. <laughs> No kurwa, spoko. Przecież to jest kurwa kluczowa sprawa. Więc Konop jakby to sprowadza y, tą niechęć do jednej, jednego wydarzenia, ale tych wydarzeń tak naprawdę było na przestrzeni czasu yy, wiele. Znaczy ja wiem, że Wardęga chyba tam też sprawdzał gdzieś, yy, czy ten. Poza tym można ukrywać komentarze ręcznie, czyli na przykład Wardęga wrzucił posta, jacyś ludzie zaczęli to lajkować, ale od pewnego momentu yy, na przykład on go ukrył, jeżeli się nie mylę, i wtedy masz jakieś tam reakcje, ale za chwilę ich Yy, nie ma. Poza tym, nie wiem, okej, ja nie wiem, ale tak wydaje mi się, że tak było, że Wardęga to sprawdzał, ale ja wiem po sobie, kurwa, bo sprawdzałem i mam to nagrane, bo zgrywałem sobie obraz na O B S-ie, że moje komentarze z Revo w, w komentarzu były na blackliście i momentalnie były ukrywane i nie pojawiały się nikomu innemu. Więc skoro Konop robił to w moim przypadku, gdzie nie wiem na ile mnie tam, wie, wiecie, w skali od jeden do dziesięciu, jak bardzo mnie nie lubił, no to kurwa jest to prawdopodobne, że robił to też w stosunku do innych ludzi.
Okej, no to, no to Wardęga tutaj o tym mówił, że narząd jest zasłonięty, a potem był jeden kadr z tego jego Discorda, gdzie jest pokazane, że jest tam nałożona cenzura. Więc jakby no nie rozumiem w takim razie, o co chodziło Konopowi. No nie wiem, ja wam powiem tak, jak ja widziałem te tweety Konopa, tak na świeżo po tym, jak wyszedł jego film i jak zaczął to wszystko wstawiać, no to kurwa to było strasznie tendencyjne i dla mnie osobiście to dużo zmieniało, dużo, ale to naprawdę dużo zmieniało to, kto na przykład wychodzi z jakąś inicjatywą rozmowy, bo to daje szerszy kontekst, jak wyglądała relacja. Tym bardziej, że tutaj w tym wypadku tej całej rozmowy mówimy o dziewczynie, która była pełnoletnia. No kurwa, no to jest różnica.
Ogólnie ta dziewczyna, której Leksiu zdjęcia dalej rozsyłał. Wardęga też zarzucił mi manipulację, bo wstawiłem tego screena na Twittera. Przeanalizowałem sobie kilka konwersacji i tak prawdopodobnie obciąłem tego screena, ale równocześnie
Jak prawdopodobnie obciąłeś tego screena? No obciąłeś, kurwa, no. Jak prawdopodobnie, no przecież mamy dowód, że obciąłeś, no to jak prawdopodobnie? No kurwa, no, no jak prawdopodobnie? Wiecie co, ja, ja nie chcę jakoś być tendencyjny, nie? Ale jakby jeżeli jedna strona coś pisze o siadaniu na mordzie i oni mieli taki dziwny styl pisania, bo ja też jakby rozmawiałem z tą dziewczyną, nie? I, i ona mówiła, że oni mieli taki, taki styl, że ona też jakby, jakby to powiedzieć, że ona też jakby pisała takie rzeczy właśnie jak z tym siadaniem na mordę czy coś. I okej, ona mówiła, że czasami z jej perspektywy Leksiu przeginał, że ona nie widziała, nie, nie wiedziała co, co napisać. No ale wiecie, to też nie jest tak, że tak totalnie z czapy to było, no kurwa.
No tak, bo mnie to w chuj śmieszy, bo kurwa.
Sylwester, jak nagrywałeś na temat wersów, to nie
Ale czemu on to obciął, jak była dalsza część naszej dyskusji, której była konkluzja? Czyli, że Wardęga stwierdził, że ma taki styl, że wchodzi również w takie dywagacje, nie? I to była jego konkluzja z tego, bo tutaj wygląda tak, że on to trochę przedstawił, jakby Wardęga się nagle, yy, nie wiem, pogubił, nie? Ale konkluzją naszej rozmowy było to, że ja na przykład nie wchodzę w takie wątki, bo mam inny styl, a Wardęga wchodzi. I tyle.
zajebista koleżanka.
Tylko śmieszne jest to, że Konop ją wyśmiewa, a jednocześnie sam do niej później pisał już po tej akcji i prosił ją o informację. No to jest dla mnie takie trochę iks de, nie? No bo to mówiłem nawet w swoim filmie o tym, że najpierw ją totalnie zdyskredytował, a potem prosił ją o info. I ona mi pokazywała, że dzwonił do niej i że po prostu gadali. Wysyłała mi screeny, bo z nią rozmawiałem. Poróbmy coś razem, a jesteś w Kato w Wawie, to skąd ta propozycja?
Wszystko co przedale jest gówno warte, Ned Stark z Gry o Tron.
W Wawie, a co skąd ta propozycja? Bo sobie przypomniałem, jaka jesteś atrakcyjna. Bardzo miło, a co byś chciał razem porobić? Zaproponuj coś. Ciężko u mnie z pomysłami, ale może ty jakieś masz. Obciąganie za hasiokiem na Bogucicach. A pierdolę, <laughs> kurwa, ten Leksiu to naprawdę.
Jak ktoś, o, nie zrobię jednak materiału o Wardędze, więc robię film o Wardędze. I teraz ciekawe, ale powiem wam, że intrygujące jest to, jak ludzie odebrali ten film tak, że jedni stwierdzili, że Konop się wycofał, a inni stwierdzili, że w sumie poszedł w bój. I że tak ten, ja z mojej perspektywy, z mojej perspektywy Konop no tak nie do końca się z tego wycofał. To nie jest takie wycofanie się, wiecie, takie, no takie właśnie dziwne to jest, bo ani tak jakoś się na maksa w Wardęgę nie wpierdzielił, ani też jakoś tak na maksa się nie wycofał, tylko tak, takie nie wiadomo co do końca, tak szczerze.
Tak, no bo tak na początku.